Halo, słyszymy się? Jesteśmy tutaj incognito. Jestem w seven eleven, czyli najpopularniejszej sieciówce amerykańskiej, która w sumie najpopularniejsza to jest w Tajlandii i w Azji ogólnie. Więc przetestujemy e, takie produkty, które według mnie są e, hitami i które są bardzo polecane, więc sprawdźmy, czy w ogóle są smaczne. Ja już jestem przygotowana, y, mam koszyk, ale najważniejsza półka to półka z tostami, dlatego że ich jest naprawdę masa. Jeżeli chodzi o smaki, mamy tosty z szynką, z serem, oliwkami, kurczakiem, z wieprzowiną, ale dla mnie najlepsze, najpyszniejsze to są właśnie tosty z podwójnym, ciągnącym się serem i to jest pierwsza opcja na ciepło. Ale prócz klasyka, którego znam, spróbujmy teraz wersji też z szarpaną wieprzowiną. Chyba nie ma sera tutaj. Zobaczymy. Widziałam też na amerykańskim YouTubie ciasto z kataifi, jeżeli chodzi o dubajską czekoladę. No to to koniecznie. I jeszcze jedną wersję ciastka lava cake, zaraz znajdę, ona była na gorąco, poczekajcie. Wydaje mi się, o, to. I to jest na gorąco z płynną czekoladą i to jest podobno numer jeden tutaj, jeżeli chodzi o ciastka. Zobaczymy. A skoro Azja, no to mochi. Tutaj mamy wersję mochi z kremem. Chociaż szczerze mówiąc, no ta struktura nie wygląda jak mochi, tylko jak ciasto. I coś, do czego totalnie nie jestem przekonana, ale ta nazwa powoduje, że muszę to zabrać, a mianowicie Salted Egg Lava Mochi, czyli solone jajko, wersja mochi. Nie wiem, zobaczymy. A do popicia zamówię sobie tajską herbatę, więc idziemy do kasy. W ogóle zobaczcie sobie, ile przy kasie jest opcji do picia. Mamy na ciepło, na zimno, macie smoothie, różnego rodzaju jogurty. No i ja wersję tą właśnie, jeżeli chodzi o tajską herbatę, biorę, natomiast ona jest bardziej na bogato. Dodatkowo możecie sobie wziąć właśnie tosty i je podgrzać tutaj przy kasie. Zacznijmy od napoju, dlatego że trzeba czymś to wszystko popić. Jeżeli chodzi o tajską herbatę, to w seven eleven nie próbowałam nigdy. Boję się, że to jest sam cukier. Zobaczymy. O mój Boże. To smakuje jak tajska herbata wymieszana z mlekiem skondensowanym mniej więcej do tej wielkości, wysokości. Sam cukier. W ogóle jak cokolwiek kupujecie w seven eleven i mówicie, że to ma być without sugar i nie, do, nie dodacie, że nie chcecie mleka skondensowanego, bo dla nich to jest chyba nie cukier, no to będzie samo mleko skondensowane, więc sam cukier. Zaczynamy od ciepłych rzeczy, czyli od tostów.
To jest chyba tost z serem. Yeah, tak, to jest tost z serem. I ja te tosty uwielbiam. Jak nie mam śniadania w hotelu albo nie chcę mi się gdzieś chodzić, no to zawsze chodzę na te tosty. Mm. Mm. One smakują jak dzieciństwo, jak dobrze zrobiony tost w tosterze. Naprawdę, patrz. Patrzcie, ile tego sera tutaj jest. Nie mówię, bo to zdrowe w ogóle nie jest, ale to jest po prostu obłędnie pyszne. Kolejny tost. Jest to tost, e, już się nawet rozwalił, tost e, z szarpaną wieprzowiną. Nie wiem, czy on jest z serem, szczerze mówiąc. Ojej, ja już wiem, ja już wiem. To jest e, wersja słodkiej wieprzowiny. O Jezu. Mm. To smakuje... <clears throat> Jest w ogóle strasznie ostre. Smakuje jak wieprzowina wymieszana z brązowym cukrem, ale do takiego absurdu słodkie. Nie wiem, czy to widać, ale to jest nawet nie szarpana wieprzowina, tylko jak taka pasta cy- ym, cukrowo-wieprzowa. A teraz chyba najpopularniejsze ciasto z seven eleven, czyli lava cake. Testują to na wszystkich stronach, mówią, że to jest najlepsze ciasto, jakie, jakie kiedykolwiek jedli w życiu. W życiu to jest bardzo duże słowo, bo nie chcę mi się wierzyć. Więc spróbujmy. Jest podgrzane w mikrofali, tak jak wspominałam wcześniej. Wyciągniemy sobie. Jest w ogóle ciężkie. Do tego wszystko oczywiście pakowane w plastiku, więc to nie moja wina. Mamy serduszko, w ogóle zobaczcie, jakie mięciutkie. No i spróbujmy. Widać, że jest w środku, znaczy nie nazwałabym tego lava cake, to wygląda po prostu niedopieczone ciasto i to całe. Wiecie, o co chodzi. Budyń ciastowy. <laughs> Wygląda tragicznie. Smakuje jak dobre ciasto przed upieczeniem. Czyli takie, wiecie, surowe ciasto, jak się jadło, jak się było małym. Bardzo dobre, ale bez przesady. O, lava cake jest tutaj pod spodem. Jeżeli chodzi o to, to wydaje mi się, że to nie może być niedobre. Zobaczymy. Coś podobnego jadłam w Japonii, tylko trochę była inna konsystencja i to smakowało trochę jak nasze profiterole. Tutaj jest taka wersja bardziej jak mm, bułeczka, bo jest grubsze to ciasto, nic się nie, nie wylewa, nawet jak nacisnę. I tego kremu jest też mniej, ale jest szczerze, zobaczcie, bardzo grubo tutaj jest dookoła tego ciasta, więc to już nie jest taki delikatny deser. Podejrzewam, że ma bardzo dużo kalorii. Smakuje troszeczkę jak nasze mm, te takie parowane bułki drożdżowe z nadzieniem kremowym. Spoko, nie mój smak w ogóle. Przedostatnia pozycja, czyli teraz popularne ciasto z kataifi, czyli ciasto dubajskie.
Z całym szacunkiem, ale za takie grosze nie chce mi się wierzyć, że to smakuje jak dubajska czekolada. Zobaczymy. No, czekolada wygląda bardzo dobrze, ale podejrzewam, że smakuje bardziej jak mm, coś, co stoi obok czekolady, ale nie jest czekoladą. Test smaku. Mhm. Mm. Znaczy to ciasto czuję, bo chrupie, natomiast jakby ktoś mi powiedział, że to jest ciasto pomarańczowe, ciasto jabłkowe, to też uwierzę. W sensie nie ma nic wspólnego z pistacjami, <laughs> ale dobre. Czekolada jest bardzo tania w smaku. Zresztą ten, to, nawet ten krem tak tanio wygląda. Więc yy, tak, żeby po to lecieć do sklepu, to nie. Mm. No a tego boję się najbardziej. Bo czegoś takiego jeszcze nie próbowałam. Nie jestem fanką takich dziwactw, a dla mnie to już jest dziwactwo. Wygląda to ładnie. Gdybym nie wiedziała, to myślała, że jakieś mm, takie mochi wersja pomarańczowa może, jakaś mandarynkowa. O Jezu. Daje to takim żółtkiem. Dziwny smak. Pachnie żółtkiem. Pachnie takim, y, takim surowym jajkiem, więc dla mnie nawet zapach odrzuca. Natomiast jak się ugryzie, to smakuje budyniem.